Dzisiaj 10 kwietnia, pierwszy przegląd wiosenny. Wcześniej nie udało mi się być na pasiece i startujemy. Przyzwyczajamy je do dymu. Te akurat stoją chwilowo w cieniu, ale jest ciepło, więc nie powinno być problemu. Ale odymiam je, żeby przyzwyczaiły się. Ciasto jeszcze jedzą, a to dziwne, bo wierzba jest w okolicy w dużej ilości, więc powinny zajmować się czym innym. I zaczniemy od prawej. Tu jest nakrop. Pytanie, czy im nie zabrać tej ramki w takim razie. Wow. A. Tu jest wierzba. Zobaczcie, już zaczynają powoli sklepić. Tu też jest wierzba. Jest trochę pierzgi, ale bardzo mało jeszcze. Zobaczcie. Tu jest nakrop. Paski niezgryzione. Dawałam pod koniec lutego. Tu jest nakrop wierzbowy, zobaczcie. Tutaj druga ramka. 2, 4, 5. No tak jakby zacieśnił to na 5 ramkach by były. Tu kolejna ramka, czyli trzecia z nakropem. Czyli całkiem nieźle sobie radzą. Jest sporo wierzby w okolicy. Tu jest, oj, są larwy. Zobaczcie, to jest pierwsza ramka z larwami, takie grube, białe. Tu też są pojedyncze. O, tu w tym miejscu jest pierzga. Sporo tutaj jest pierzgi, zobaczcie, w tym miejscu. I jeszcze zobaczcie, ile pszczółek lata z obnóżami. Szukamy matki. Tutaj będzie nieznakowana. U mnie chyba już wszystkie oprócz jednej w tym roku nieznakowane, więc do wymiany.
Tu jest piękny czerw zwarty. Obok jest nakrop, jest pierzga. Nie wiem, czy widać, ale są czerwone. To z jakichś kwiatów musiały przynieść. Tutaj też jest czerw. I są jajeczka. Tutaj z boku są jajeczka. Jeszcze nie ma szału, ale już są jajeczka. Patrzę, czy nie widzę matki. Sporo młodej pszczoły, ale matki nie widzę. Jedziemy dalej. Troszkę je psiknę, chociaż całkiem nieźle trzymają się ramek. Gaśnie, ale zaraz sobie z tym poradzimy. I jedziemy dalej. Trochę pozgryzały paski, ale mogłyby więcej. U, to ciężka ramka. Zobaczcie, tutaj czerw wygryziony, już następne. Szukamy matki. Jest pierzga złożona tutaj obok czerwiu. To w takim pasie obok czerwiu tu jest nektar. Szukamy matki, ale nie widzę. Bez oznakowania ją trudniej znaleźć. Tu tak samo wygryziony czerw, całkiem sporo jak na tą rodzinę. Wydawało mi się, że ona jest słabsza, ale widać, że nie jest. Jedziemy dalej. Po zimie niestety zakitowany, więc trzeba mocniej. Staram się delikatnie, ale no sami widzieliście, odskoczyła. Tutaj mamy czerw wygryziony i już wygryzionych są białe larwy. Tu z boku jest nakrop. Tu na dole jest pierzga, całkiem sporo. Zobaczcie. Zgryzione paski w tym miejscu. Szukamy matki. Nie widzę. Tu tak samo, cała ramka tutaj z czerwiem wygryzionym. Tu nowo, tu pierzga, tu czerw i tu nakrop.
Widzicie, takie młodziutkie pszczółki tutaj chodzą. Jeszcze takie mocno owłosione, one jeszcze nie latają. Zobaczcie. Zaraz pokażę. Tutaj ta w tym miejscu. Tutaj ta w tym miejscu. Dużo młodych jest takich już z pokolenia. Czyli matka jest i czerwi bardzo dobrze. A to jest ich własna matka. Totalnie nie chciały chyba dwóch mi przyjąć w zeszłym roku. Więc mają swoją. Się bałam, że ta rodzina padnie. Ale nie widzę matki. Trzeba będzie ją znaleźć, będziemy ją wymieniać. Dobra, i ostatnia ramka. Zobaczymy jak z pokarmem, chociaż z tamtej strony jest ładnie, najwyżej to będzie za mało, to wymienimy. Pszczoły jest całkiem niemało, jak możecie zobaczyć. I tutaj zobaczcie też czerw w tym miejscu wygryziony. Tu jest pokarm, ciężka jest ta ramka bardzo. Z tej strony jest podobnie. Tu jest czerw, tu jest pokarm, tu jest pierzga w takim pasie za. No i matki nie widzę, no ale dobrze, nie będziemy jej tutaj szukać. Damy im tutaj z tej strony jeszcze jedną ramkę z pokarmem. Już mają jej całkiem dobrze.